V H S dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli kontynuacja V H S-ów z przeszłości. I według mnie ten, ta projekcja, kolejna część, jest nawet lepsza od dziewięćdziesiątki czwórki. Widzę, że ta, te nowe V H S trzymają naprawdę wysoki poziom. Tutaj widać wizualnie, że to jest, są kasety V H S, mamy tutaj taką psychodelę, przejścia na reklamy i faktycznie można się czuć, że się przeniosło do lat dziewięćdziesiątych. I powiem, same historyjki naprawdę są wciągające. Ym, jeśli chodzi o tutaj pierwszą, e, tą opowiastkę, to ona dzieje się, e, w latach dziewięćdziesiątych tutaj, pod koniec dziewięćdziesiątych. No i mamy grupkę nastolatków, którzy, e, nakręcają różne koncerty, co grają, po prostu mają swój band, e, zespół rockowy. No i wkraczają do pewnej, e, opuszczonego, e, budynku, gdzie był ostatni koncert, e, pewien, e, dziewczęcej grupy, ale był pożar. No i one umarły, a wszyscy widzowie tutaj, e, osoby, klienci, jakby to powiedzieć, osoby, które słuchały ten koncert, no to wtedy opuściły ten budynek, więc tutaj mamy taką legendę, czy faktycznie te osoby są zmarłe, czy nie, czy jest tam nawiedzono ta lokacja nawiedzona. No i tutaj właśnie ta grupa nastolatków nie jest na pewno irytująca, bo zachowują się jak nastolatkowie tutaj i widać, że różne prankują swojego kolegę i tak dalej, który jest bardziej wrażliwy na takie rzeczy. No i dostają po nosie za to, co zrobili koledze, więc tutaj nie będę spoilerował, o co tutaj chodzi w końcówce. Drugi, drugi V H S to była historia dziewczyny, która chciała dołączyć do grupy popularnych nastolatek. I tutaj też te nastolatki dostają karę za to, co zrobiły, bo pochowały żywcem dla pranku nową dziewczynę, żeby się nabijały z niej. No i tutaj, no, znaczy to jest pewna klisza, bo widzimy tutaj już sto takich historii, jak było, taki fabuł, że właśnie, że dziewczyna chce, nowa dziewczyna w szkole chce wejść do grupy popularnych dziewczyn. No i te popularne dziewczyny robią różne takie głupoty, prankują i tak dalej, a potem dostają za to zemstę trochę. Więc um, tutaj też nie będę zdradzał końcówki, chociaż na końcu powiem, o co we wszystkim wchodzi ten schemat, który troszeczkę mnie drażnił w tych nowych V H S-ach. No i trzecia odsłona, to pojawił się sam Trevor z G T A. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych były popularne właśnie takie programy tutaj rozrywkowe, jakieś takie konkursy takie rywalizacyjne. No i Jedna dziewczynka chciała wygrać za wszelką cenę, rodzina jej kibicowała, ale stał się pewien wypadek. No i tutaj mamy zemstę tej rodziny, tutaj klimaty piły, chociaż końcówka jest jednym wielkim what the fuck, ale tutaj fajnie, że pojawił się ten Trevor. Ja lubię bardzo tego aktora, w Better Call Saul grał dobrze, ale tutaj ma taką perukę, jak widać, z lat dziewięćdziesiątych gościu się urwał. I powiem szczerze, że no tutaj yy, szkoda, że ten aktor nie gra w wielu produkcjach, bo on naprawdę jest utalentowany. Ale mniejsza z tym, fajna ta wineta jest, ta, ta opowiastka tutaj, yy, to była druga, trzecia, to była trzecia, przepraszam, to była trzecia. No i czwarta, czwarta, właśnie tutaj teraz sobie zapomniałem, jaka była czwarta tutaj opowiastka. A, o piekle jakimś, który po prostu, nie, to była piątka, bo teraz mamy, dołożyliśmy nowe tutaj opowiastki. Teraz w poprzednich częściach były cztery, tutaj mamy teraz pięć. I czwarta była, no zapomniałem, przepraszam, najmocniej zapomniałem, nie pamiętam jaka to była opowiastka, ale w piąta wiem, że była, działa się w jakimś piekle, okultyści i tak dalej. A nie, to chyba było w tysiąc dziewięćset... Tak, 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 to była opowiastka, gdzie grupa nastolatków podglądała swoją tutaj sąsiadkę, która była ładna, i okazało się, że coś z tą sąsiadką nie jest nie tak. No i potem w prawie zemsty, jak to nastolatkowie robią różne głupoty, okazało się, że właśnie coś z tą może jest nie tak, może nie jest, to ich wyobraźnia. Jest tajemnicza ta po prostu ta sąsiadka i zrobią prank po prostu na tej sąsiadce, bo chcą, jak to hormony buzują, chcą pójść na randkę z tą sąsiadką, no i dostają po nosie, po nosie takie coś. Więc ta piąta, chyba najbardziej mi się nie podobała piąta e, odsłona, bo była, to już widzieliśmy, grupę okultystów, e, no mamy mały taki plot twist troszeczkę po tym, co się dzieje w tym, w tej opowiastce, nie będę zdradzał, więc, więc tak, jeśli chodzi o schemat, który mnie to drażni, że wszystkie te V H S-y, te, te z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku są, e, mają jakieś zjawiska paranormalne. A, no i mają naprawdę bardzo dwa te dobre akty, te większość tych opowiastek, ale końcówka zawsze psuje to, bo jest taki what the fuck, niektóre oczywiście dobre są te końcówki z związkami paranormalnymi, ale jednak tutaj ten V H S, ta część, wszystkie części, wszystkie te opowiastki mają końcówkę paranormalną. No i to jest już pewien schemat, który mnie troszeczkę już pod koniec drażnił, więc to był minus tej, tej V H S dziewięćdziesiąt dziewięć, ale na plus oczywiście strona wizualna, aktorzy już lepiej są dobrani, bardziej to czuć taką nie teatralność, tylko taką profesjonalizm, że faktycznie to są dobrzy aktorzy, odgrywają swoje role.
Więc, no, no i wizualnie to widać, że się można przenieść do V H S-ów do lat pod koniec dziewięćdziesiątych, a ja pamiętam te lata dziewięćdziesiąte, no miałem cztery lata wtedy, ale pamiętam ten rozwój, kiedy jeszcze były wypożyczalnie V H S i to było naprawdę, więc powiem szczerze, że ta druga seria jest o wiele lepsza od tej poprzedniej, tylko dwójka mi się podobała z poprzedniej wersji. Pierwsza była taka sobie i trzecia była gniotem, a tutaj naprawdę dziewięćdziesiątka czwórka była na wysokim poziomie tutaj. Fajnie, że powrócili do tej serii, bo to była wielka, duża przerwa. Ym, oczywiście też są spin-offy, ale spin-off nie będę omawiał, bo no nie starczy mi czasu po prostu. E, ale na pewno ich oglądnę, nadrobię. Więc to była V H S dziewięćdziesiąt dziewięć, naprawdę pozytywne zaskoczenie, jeśli chodzi o ten klimat, wizualizację, że można się czu-, przenieść w czasie. No i są bardzo ciekawe te opowiastki tutaj. E, pierwsza, która, e, ma tutaj no, pewne rzeczy tutaj takie, e, no odnośnie nastolatków, druga też nastolatkowie, ale trzecia najbardziej chyba mi się podobała, oprócz tej końcówki, e, gdzie był trochę klimat piły, a potem w-, potem w-, trochę odjechali naprawdę, jakby coś zażywali, jakieś narkotyki. W sumie wszystkie te <laughs> części są takie śmieszne trochę, jeśli chodzi, naprawdę jest miel-, wielka faza i można what the fuck powiedzieć na końcu, albo też w trakcie. E, dobrze, to był, rozgadałem się troszeczkę, ale no, dla mnie to jest jedna z lepszych części V H S-ów. E, zobaczymy jak osiemdziesiątka piątka, bo w tym roku wyszła, więc zobaczymy, jak to wszystko tam wyszło w osiemdziesiątce piątce. Więc to był troszeczkę dłuższy podcast, ym, no bo jak coś lubię, to lubię o tym dużo rozmawiać, więc, e, to była V H S dziewięćdziesiąt dziewięć.